Mamuś!
Masz na coś ochotę?
Wlej i podgrzejcie tej pomidorówki.
Aha, pomidorówkę, to dobrze. To weźmiemy to do kuchni. Witam.
Dzień dobry.
Dobra.
Jak tam?
Dzieciaki w środku, pani Madzia w środku.
Tak.
O, dziękuję, kochanie.
Proszę.
Jak możesz, daj mi tylko tą łyżkę i ten kubeczek weź.
A ja nie wziąłem ze sobą łyżki.
O, się pali w kominku.
Ten też.
Dzień dobry. Cześć, Jadziu.
Na tę rodzinę ostatnio spadał cios za ciosem. Rozległy zawał serca u pana Jarosława i podejrzenie raka u pani Magdaleny. Całe życie samodzielni, stali się zależni od innych. Ich los poruszył naszych widzów, którzy ruszyli z pomocą.
Jesteśmy tak wdzięczni za ten odzew. Najlepszy, jaki mógł być.
Stan zdrowia pani Magdaleny pogorszył się dodatkowo przez brak pieniędzy na leki. Uwięziona w domu nie mogła nawet załatwić świadczeń należnych rodzinie.
Odbiło się na naszym zdrowiu. Ale brak systematyczności po szpitalu leków. I tak, i tak odbiła się w tej chwili na mnie.
Zaczęli dzwonić ludzie z, właściwie z całego świata, bo zarówno Polacy, którzy mieszkają w naszym kraju, ale dzwonili także państwo z Wielkiej Brytanii, dzwonili także ludzie, z, Polacy z Chicago. To było no, zjawiskowe po prostu.
Już przekazuję męża. Dziękuję. Do widzenia.
Niektórzy tylko, żeby nam życzyć zdrowia dzwonią. I to też człowieka podnosi na duchu. Nie? Madzia się popłakała.
Kochane takie, nie?
No, no jasne.
Wzruszenie, płacz, radość, ogromna radość. To są ludzie, którzy chcą pomóc nam. Właśnie w tym okresie najgorszym w tej chwili dla nas. W tej chwili jest nam naprawdę bardzo ciężko. I to, jaki odzew był, jeżeli chodzi o pomoc żywnościową, chemiczną, nie tylko, i też niektóre rzeczy urzędowe, ludzie za, za, zobligowali się nam pomagać. To bardzo dużo dla nas znaczy.
Wdzięczność nie do wyrażenia słowami. Tak bardzo cieszymy z tej pomocy i odzyskaliśmy wiarę w ludzi tak naprawdę.
Bo tata przyznał, że nie wierzył w to, że, że nadejdzie pomoc jakakolwiek i aż tak to urośnie.
Już w pierwszej dobie po emisji rozdzwoniły się telefony. Internetowa zbiórka rosła z każdą godziną. Do tej pory wpłacono prawie sto czterdzieści tysięcy złotych, a do rodziny przyjeżdżają paczki z jedzeniem i lekami.
Potrzebne dalsze leczenie. Łóżko potrzebujemy. No i jest szansa, że to się spełni. Po waszym programie widać, jak wpłaty rosną. Gdyby to był mechaniczny licznik, to by te tryby powyskakiwały.
Jak powiedziałam, tak zrobiłam, że jestem u Państwa z tą, z tą resztą leków.
O,
To są dwa, jest ten chyba najważniejszy, nie? Dla pani Magdy.
tak jest.
Widzowie zadeklarowali pomoc w codziennych sprawunkach czy transporcie do lekarza. Pani Monika, mimo dwojga małych dzieci, poświęciła czas, by osobiście przywieźć rodzinie leki i jedzenie.
Tu jest tak do chlebka, tu na pewno jest na zupkę,
Ue, no to, to tak jest.
kompot i dwa są obiady. Tu jest zupa pomidorowa, ojej, już gotowa, to co wiem.
O, o. No,
Jak to wpłynęło na waszą codzienność? Jest wam łatwiej?
jest, no wiele, no to, to już widać potem, jak się po prostu lodówkę otworzy. Nie?
Dużo ludzi nasza historia po prostu wzruszyła, chcieli po prostu pomagać. Widziałam komentarze, naprawdę dużo ludzi. Tu też byli. Wczoraj nawet, nawet strażacy byli z jedzeniem, przyjechali.
Jak zobaczyłam tych państwa, to naprawdę e, zrobiło mi się przykro, ale jest dla nich nadzieja taka, że no, mm, są w stanie zacząć nowe, lepsze jutro.
Teraz się czujemy, abyśmy od nowa startowo-, startowali. Naprawdę dziękujemy im za to wszystko.